Bracia i siostry, w dzisiejszej kolekcie na samym początku mszy świętej modliłem się w waszym imieniu tymi słowami między innymi. Boże, Ty nam zesłałeś Zbawiciela i uczyniłeś nas swoimi przybranymi dziećmi. Wejrzyj łaskawie na wierzących w Chrystusa i obdarz ich prawdziwą wolnością i wiecznym dziedzictwem. Obdarz ich prawdziwą wolnością. Może dlatego Kościół dzisiaj daje nam to czytanie drugie, które przed chwileczką usłyszeliśmy, kiedy sam Paweł już jest uwięziony i zmierza do Rzymu. I w tej wędrówce znajduje się uciekinier, niewolnik, który przyjmuje chrzest, którego udziela święty Paweł. I widzimy, że choć jest ten Onezym niewolnikiem, w Chrystusie staje się wolnym. Dzisiejsza Ewangelia właśnie nam pokazuje, jak być człowiekiem wolnym. Jezus Chrystus nam to pokazuje wprost. Wolny jest ten, kto kocha Boga. Najpierw kocha Boga, najpierw stawia Go na pierwszym miejscu. Dlaczego słyszymy tutaj słowo o nienawiści? Dlatego, że Żydzi tak rozpoznawali owe bycie z osobą umiłowaną. Ta osoba umiłowana jest dla mnie jedyna, jest dla mnie niezwykła, jest dla mnie pierwsza. Mogę umiłować całym sercem tylko jedną osobę. Tak Żydzi przeżywali właśnie miłość oblubieńczą. Jezus Chrystus wskazuje właśnie na ową miłość oblubieńczą i pokazuje, że moja miłość oblubieńcza wobec Jezusa Chrystusa daje mi wolność. Wolność wobec całego świata, tego wszystkiego, co jest materialne i wszystkich wydarzeń, które wokół mnie się dzieją. To nie znaczy, że przestanę w nich uczestniczyć, że będę gdzieś bujał w obłokach, jakbym siedział na jakiejś chmurce i teraz nie dotykam już stopami ziemi.
Nie, to znaczy, że jestem obecny cały czas w tym życiu ziemskim. Ja z niego nie rezygnuję, ale staram się spojrzeć na nie tak, jak widzi je Bóg. Patrzę na nie z perspektywy Królestwa Niebieskiego, a nie z perspektywy mojego widzimisię. I tu widzimy, Pan Jezus pokazuje, że owa miłość oblubieńcza, która przynosi wolność, ona jest wymagająca. Spotkać się z Panem Jezusem. Żeby spotkać się z Panem Jezusem, trzeba mieć dla Niego czas. Trzeba obliczyć, czy mnie stać na to. Trzeba dobrze zaplanować. Tak jak my tutaj planujemy adoracje chociażby nocne. Jest konkretny czas. 1,5 godziny. I właśnie w naszym byciu z Panem Jezusem potrzebujemy konkretnego czasu dla Niego. Nie, że będziemy Go gdzieś mimochodem wciskać między naszymi zajęciami. Właściwe bycie z Panem Jezusem daje również wolność wobec najbliższych. Niestety czasem niektórzy tak funkcjonują, że na przykład swojego męża, swoją żonę czy swoje dzieci ubóstwiają wręcz. A potem dzieją się wielkie tragedie, kiedy ta zależność tak bardzo mocna staje się zraniona, staje się wykorzystana przez drugą stronę. I właśnie ta właściwa bliskość z Chrystusem, ona pozwala również, żeby być we właściwych relacjach z najbliższymi, żeby kochać, a nie ranić. Pan Jezus mówi jeszcze o jednej rzeczywistości, o rzeczywistości krzyża. I bardzo dobrze, że nam mówi o tym, dlatego że w Ewangelii Świętego Jana czytamy, że gdyby było inaczej, to bym wam powiedział. Pan Jezus mówi całą prawdę. W spotkaniach z naszym Panem Jezusem Chrystusem i kiedy będziemy stawiać Go na pierwszym miejscu, będziemy ciosani jak właśnie jakiś kawałek kłody drewna, aby stać się piękną rzeźbą.
I będzie to wiązało się z tym, że niestety będzie bolało. Ale znowu moje bycie z Chrystusem, ono da ukojenie. Chcemy zatem, tak jak usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu, przepiękne rozważanie o Bożej mądrości, zapragnąć Bożej mądrości. Pan Jezus zaprasza nas, by Jego Boża mądrość spotkała się z naszą ludzką roztropnością. Obierzmy Jezusa Chrystusa jako naszego Pana i Zbawiciela, którego mamy kochać najmocniej, pierwej. Kościół daje nam dzisiaj jasno rozpoznać. Ta miłość daje wolność. Amen.